Witam kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dziesięciu ciekawostek o danym wrestlerze. W poprzednim odcinku przyjęliście mnie bardzo ciepło i uzbieraliśmy dziesięć łapeczek, więc jeżeli w tym odcinku uzbieramy piętnaście łapek w górę, wtedy pojawi się kolejny materiał z wrestlerem, którego sobie wybierzecie. Dziś jednak trafimy do Doliny Śmierci, ale zanim to nastąpi, chciałbym, abyście zasubskrybowali kanał, inaczej Undertaker pojawi się u was w domu. Nie ma na co czekać, rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Mark William Calaway, bo tak naprawdę nazywał się Undertaker, urodził się dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku w Houston, Texas. Zadebiutował na Survivor Series w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Pojawił się wtedy jeszcze w W W F jako tajemniczy partner Teda DiBiase. Seria The Streaku jest wszystkim doskonale znana, jednak Undertaker wygrywał te walki na WrestleMania przez dwadzieścia jeden lat z rzędu, zanim przegrał z Brockiem Lesnarem na WrestleMania trzydziestej. Undertaker często zmieniał gimmicki, choć najbardziej znany jest jako Deadman. W latach dwa tysiące do dwa tysiące trzeciego występował jako American Badass, biker z muzyką Kid Rock. Doskonale wiemy, że Undertaker również teraz pojawia się jako American Badass po zakończeniu swojej kariery jako Deadman. Undertaker, a właściwie Mark, posiada również czarny pas w jiu-jitsu. Undertaker trenował brazylijskie jiu-jitsu i zdobył czarny pas w tym stylu walki. Mało osób wie, ale Deadman był blisko podpisania kontraktu z W C W. W C W odrzuciło go, twierdząc, że nikt nie zapłaci, żeby zobaczyć faceta o dwóch metrach wzrostu walczącego w ringu. Jak widzimy, bardzo dobrze się pomylili, ponieważ Deadman zdobył szansę u Vince'a McMahona. Ma kilka tatuaży związanych z gimmickiem. Jeden z jego najważniejszych tatuaży to tatuaż Sara, imieniem jego byłej żony, który później zakrywał po rozwodzie. Rzadko wychodził z roli. Undertaker przez wiele lat unikał wywiadów i mediów społecznościowych, by nie psuć swojego mrocznego wizerunku. Brał udział w najbrutalniejszych walkach w historii W W E. Niezapomniana walka z Mankindem w Hell in a Cell w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przeszła do historii jako jedna z najbardziej szokujących. Undertaker zakończył karierę na Survivor Series w dwa tysiące dwudziestym roku. Undertaker oficjalnie zakończył karierę wrestlingową po trzydziestu latach od debiutu na tej samej gali, na której się pojawił. I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie w komentarzu oraz napiszcie, kogo byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku z serii dziesięciu ciekawostek o danym wrestlerze. Ja już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach tego typu już niebawem. Do zobaczenia. Na razie.